Czy to jest małżeństwo?
E, teraz się dopiero zorientowałam, że nie włączyłam nagrywania, więc popatrzcie sobie, jak stworzyłam y, stroje Barbie dla tego.
Będzie. Nieważne, chyba do tej fajnej. O!
Tak, ten filmik będzie trwać krótko, ale jeszcze zrobienie im domków i pokazanie wam włączenia modyfikacji.
Ej, ale ładne jest. Dobra, tak gdzie ta Hania? Pa, pa!
Tak wygląda jego strój, y, buty. O, buty przed zmienię.
Dobra, muszę wyjść sobie i tu zatrzymać.
O, widzicie?
Spa!
Ale fajnie. Zobaczcie tylko zmianę butów. Do snu coś takiego. Tu jest strój na wyjścia. Tu jest strój do pływania. Tu jest strój na gorące dni.
Ooh.
A tu jest strój na zimowe. Hanie oczywiście nie zmieniam koloru oczu, bo to są takie naciągane trochę simowie. No bo Hania ma brązowe oczy, a ja zrobiłam niebieskie. Pomyliło mi się trochę. Ale oni są partnerami, więc będzie dobrze. Chodźcie malować teraz domek.
Mm-hmm.
Tak, rodzina, tak wygląda moja rodzina. Zepniam ją w galerii. Zepniam ją w galerii i jeszcze podam nazwę mojej, mojego tego, więc w ogóle my im jeszcze robimy domek. Ja domek na bank sobie jakiś brzydki, to nie, ale kupimy im jakiś domek, popatrzcie, no bo muszę sobie wpisać kodzik na T, bo to jest przez jakiś głupi mod. Jest możliwe, że to jest przez ten głupi mod, który się wyświetla na tym, ale to nie jest moja wina. I jak się postaram, to się nauczę, ja zobaczę, jak nagrywać z kamerką, chciałam pokazać, jak nagrywać z kamerką, ale dobrze, że nie nagrywam teraz z kamerką. Pauzę dajmy, dajcie pauzę i patrz. Klikamy C T R L, Shift i C. I wpisujemy